Dobry wieczór, jesteśmy na Powiślu. Zobaczcie, już jest wiosna, kwiatki posadzone. Tu jest różowo, tu jest różowo i tu jest różowo, tak.
Tu jest różowo. Wiosna w pełni, a my wracamy do karnawału weneckiego. Dlaczego? Dlatego, że gdy ostatnio byliśmy e, u Sergio e, w weneckiej pracowni La Bottega dei Maschereri, e, Sergio powiedział tak: jesteście moimi największymi emisariuszami w Polsce, moich masek, mojej sztuki. E, kochacie maski weneckie. Tak nie może być, że w waszej galerii nie ma masek.
Zatem witamy Was na Powiślu w atelier Soul Bijou. I zobaczcie, są maski. Te maski, które ostatnio dojechały. Oto mamy monitor, tak, który się przesuwa. Tutaj e, są pokazywane nasze kolekcje, jak nas nie ma. Te maski, które ostatnio do nas dojechały, są na Powiślu, e, są w naszym, e, są w naszym atelier. A tu jesteśmy my, Jola Słoma, Mirek Trymbulak. Witajcie w naszym warszawskim atelier z biżuterią. A, biżuteria. Biżuteria jest tutaj.
Biżuteria, właśnie.
Tu jest biżuteria, to jest część naszej biżuterii.
Och, tak bym zapomniał.
Tutaj też są maski Sergio i Massimo Boldrin, tutaj Bachus, tutaj Pierrot i tam kolejny Pierrot.
I oczywiście tutaj też są maski. <laughs>
Część z masek już się sprzedała, ale część jeszcze jest, także jak macie ochotę, zaglądajcie, dawajcie znać.
Zapraszamy Was do nas, my i maski Sergio.
Zapraszamy. A następnym razem, jeśli chodzi o maski, widzimy się w Wenecji.